Maj trwa, a z nim twoja droga ku mądrości i działaniu z wartości. Każdego dnia możesz stać się dla siebie inspiracją. Nie czekaj na zachętę z zewnątrz. Sam stawaj się światłem, które prowadzi innych. Nie tylko słuchaj pięknych słów, praktykuj je. Seneka przypomina, dokonaj sam jakichś śmiałych czynów. Zacznij dziś, stań się przykładem. Poczucie winy jest cięższe niż kara. Ci, którzy podążają za spokojem duszy, wybierają uczciwość. Wina, choć niewidoczna, więzi serce i rozum. Jak mówił Marek Aureliusz, największy wpływ na spokój ducha ma nieczynienie zła. Dobroć jest zawsze właściwą odpowiedzią, nawet wobec tych, którzy cię ranią, nie dlatego, że zasługują, ale dlatego, że ty jesteś inny, silniejszy. To, co dobre, zawstydza zło. Dobroć nie jest słabością, jest potęgą wewnętrznej ciszy. Każdy nawyk to oliwa dolana do ognia, dobrego lub złego. Uważaj, co wzmacniasz. Twoje myśli i powtarzające się działania kształtują nie tylko dzień, ale twoje wnętrze. Jak mówił Arystoteles, jesteśmy tym, co powtarzamy. Dążenie do szczęścia przez aprobatę innych? To pułapka. Wystarczy, że robisz to, co właściwe. Nie dla chwały, nie dla uznania. Dla prawdy, która jest w tobie. To właśnie daje wewnętrzny dobrostan.
Nadchodzi pełnia. Czas, by porzucić iluzję, oczyścić intencje i przygotować się na światło, które odkrywa wszystko. Zmień częstotliwość. Z harmonii do prawdy. Dziś nie skupiaj się na tym, czego ci brakuje. Zatrzymaj się. Podziękuj za to, co masz. Za oddech, za drogę, za świadomość, że możesz zmieniać kierunek. Marek Aureliusz pisał: bądź wdzięczny za to, co masz, zanim los przypomni ci o kruchości. Wdzięczność to nie tylko uczucie, to postawa. To wybór, który koi duszę i otwiera serce. W ciszy, w prawdzie, w działaniu jesteś bliżej siebie. Jesteś projektem i jesteś też artystą. Rzeźbisz siebie codziennie, decyzją, myślą, ciszą. Idź dalej, z łagodnością, z wewnętrzną siłą, z harmonią, która staje się twoim domem.